Trzecia konferencja C S R, nieprawdopodobna ilość gości, jakże ważnych tematów. Znajdujemy niezwykłe inspiracje i fantastyczne przykłady mówiące o tym, jak można realizować C S R duży i mały. I do tego Państwa bardzo zapraszamy.
Dlaczego tutaj się znalazłam? Przede wszystkim chciałam chłonąć wiedzę od innych ekspertów, którzy mówią nam o bardzo wielu ważnych tematach, takich jak zdrowie psychiczne, zmiana klimatu, no i poruszają wiele fajnych wątków dotyczących właśnie społecznej odpowiedzialności biznesu. Jeżeli jeszcze Was nie było na tej konferencji, to koniecznie musicie dołączyć podczas następnej edycji.
Uczestniczymy w konferencji C S R Poland jako partner strategiczny i Medicover Sport. Mówimy o tematach ważnych, profilaktyce i promocji aktywności fizycznej. W Medicover od lat inwestujemy we wszystkie elementy profilaktyki.